Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym wam przedstawię bitewkę na T803, 11 tier. Oczywiście <laughs> się zabawiłem się wcześniej z tą powtórką. I w tej bitwie chcę pokazać, jak tym się czołgiem gra. W miarę. Bo to jednak jest trudny pojazd przez jego, no jakby powiedzieć, dużą ilość słabych punktów, które są nieoczywiste. Bitewka zaczyna się oczywiście do dojazdu do pozycji na E6 dokładniej, czyli na wieżę. Bo ten czołg nadaje się do wieży, choć ma wielki garnek, ale nie jest stuprocentowo pewnością, że przebijecie na zwykłym. Wjeżdżamy na pozycję. Się ruszamy, ruszamy. Widać, że dach jest bardzo łatwo do przebicia, jeśli jesteście powyżej. Widzicie? Jest bardzo słabe, więc jesteście nad nim, strzelajcie w dach wieży. Pojazd ma bardzo ciekawą umiejętność, która przy trafieniu, nawet bez damage'a, zwiększacie sobie DPM, czyli skracacie czas ładowania. I to jest dość spoko, bo jak jesteście non-stop strzelacie, to ta wartość jest bardzo przyjemna. A normalnie też jest przyjemne, więc to jest jak strzela jak karabin.
Widzimy, jak IS i T54L1 siedzą. I tu postanawiam podjeżdżać, bo jednak nic nie mam już tutaj do zrobienia. A mam już tutaj Taschenratte. Oczywiście dolną płytę chciałem strzelić, ale nie udało się. Taschenratte podjeżdża. Przebijam go jakoś zwykłym, nie wiem jak, gdzie to weszło. Oczywiście czekam, aż Taschenratte strzeli. I Taschenratte robi największą głupotę, czyli przybliża mi ten wrak, który mnie chroni przed T4054. Tu źle przymierzyłem. Strzał już bardziej przycelowany. Pojazd ma bardzo fajną stabilizację, celność i bardzo spoko penetrację. Więc w dziale jest bardzo dobrze, opancerzeniem jest różnie, zależy jak się ustawicie, bo możecie dalej być przebici w części, gdzie jest ten reflektor poniżej, taka kwadratowa część, jest miejsce, w którym możecie być przebici z hitu lub APC-ów. Resztę to jedynie APCR-y, ponieważ ma pancerz dwuwarstwowy, więc hity gorzej wchodzą. A jeśli się, oczywiście, no, jeśli pojazd jest wyższy od was, to będzie przebijał waszą wieżę, ponieważ kąty jednak robią z tego, żeby miał dłużej, więcej milimetrów pancerza. Górna płyta odbija, choć nie golda, więc musicie to grać wieżą i zasłaniać działem garnek. Tak jak E5. Podobna gra, choć troszeczkę inna, bo jednak musicie bardziej wieżą kombinować. Bo jednak E5 to tylko w garnek i nie... No i Mobilnością jest podobnie, więc zalecałbym też zabierać turbo. Oczywiście utknąłem trochę tutaj. Zmieniam teraz na zwykłe, bo uważam, że... I tutaj mamy Tiger Mausa. I widzicie, lodówka się odbiła. Gdzie? W wielkie jarzmo, niestety. Ma strasznie wielkie jarzmo, które pochłania te oburzające i hity. Choć w APECA, które mają powyżej 340, możecie się wbić. Możecie. No jeśli jest bardziej mniej skontowany. Więc przebicie przebić da, ale jednak trzeba dużo. Mieć szczęście i nie mieć hitów. I tutaj ta umiejętność tego pojazdu jest bardzo OP, bo zdążyłem oddać strzał kolejny. Naprawdę, ten pojazd jest bardzo fajny do gry, ale trudny. Oczywiście, musicie się nauczyć tym grać, osłaniać garnek, zasłania garnek, wiedzieć, gdzie się ustawić, żeby grać na wieżę, najlepiej, bo na równi to ok, ale wolałbym nie. I co najciekawsze wobec tego czołgu. Dolna płyta odbija. Jest bardzo mocna, ale boczne dolne części wchodzą. Czyli nie sam przód, ale w boki. Tam jest 200 coś, 220 milimetrów potrzeba, a taką częścią zwykłą trzeba mieć około 260, więc może strollować ta dolna płyta.
No jeśli oczywiście dziesiątki lub dziewiątki używają golda, to niestety przebiją was. Bok jest miękki, nie radzę robić syscapa, jak ja robię. Ale może przytrollować też i wrogów, więc coś za coś. Czasem dobrze zrobi ten syscap, czasem nie. Oczywiście Arta za 0. Bardzo przyjemny widok. A ten czołg potrafi oberwać bardzo mocno. Ze względu na jego słaby właśnie dach, który wcześniej już wam opowiadałem. Oczywiście pojazda nie mam jeszcze wymaksowanego, więc... Ale na początku było słabo. Ale już trochę bardziej wymaksowany, jest już dobry. Jest bardzo przyjemny do gry. Czym bardziej go wylewelujecie, tym lepsze rezultaty będziecie dostać. Więc musicie wytrzymać z tym, jakim jest na początku. Może się wydawać słaby, ale nim nie jest. Oczywiście dojeżdżamy do Tiger Mausa. I nie wiem, gdzie ten pocisk poleciał. Naprawdę to było dziwne. Pierwszy strzał. Zapewne zbiorniki. Na pewno zbiorniki. Podpalenie. Ten pojazd bardzo fajnie uszkadza jakby moduły. Przez to, że szybko strzela i ma no, dość duży kaliber. Lub ma bardzo potężne pociski, które ma zwiększone możliwość zniszczenia modułów wewnętrznych. I ta bitwa kończy się około 6200 damage'a. Jak dla mnie bardzo przyjemne. Pojazd odbija, w miarę trafia. Tylko oczywiście ja nie mogę przycelować czasem dobrze.
I powiem tak, pojazd jest 9 na 10 z 11 tierów. Jedynie co jego przeszkadza, to garnek i oczywiście umiejętność używania stylu blokowania działa garnka. I nie możecie być za blisko wysokich pojazdów, bo naprawdę to was będą przebijać. I dziękuję za oglądanie dzisiejszego poradnika, bo myślę, że wam się przydał. I zapraszam na kolejne.